Drugi test mecz w ramach testów piłkarskich Football Trial w Poznaniu, dwudziestego trzeciego czerwca, godzina piętnasta, zieloni kontra czerwoni, zawodnicy urodzeni w rocznikach dwa tysiące ósmy dwa tysiące dziesiąty. Składy: Górczak w bramce zielonych, dalej Koźluk, Bąk, Maćkowiak, Malach, Dawidowicz, Słota, Nowak, Dąbrowski, Korycki, Bąk na ławce Marcinek, Kostecki, Nowicki. To skład drużyny zielonej. I czerwoni w następującym zestawieniu: w bramce Dajewski, dalej Masłowski, Trepka, Dudek, Kaczmarek, Kawka, Michałowski, Kajzer, Ociepko, Puchalski i Sumiński. Skład czerwonych właśnie na Państwa ekranach. Na ławce pierwszej tercji Borowiec, Liskowski. Testy piłkarskie Football Trial. Zapraszam na stronę internetową, tam wszystkie informacje na temat tego bardzo ciekawego, długotrwającego już projektu o uznanej marce w Polsce, w którym to projekcie mogą się zaprezentować młodzi zawodnicy menedżerom, agentom piłkarskim, przedstawicielom klubów ze szczebla centralnego, także z zagranicy. Bardzo ciekawe wydarzenie, tym razem w Poznaniu. Rozpoczynamy to spotkanie, no i mamy nadzieję na, jak zawsze, dużą ilość sytuacji bramkowych, atrakcyjne akcje, piękne bramki strzelane przez tych młodych adeptów sztuki piłkarskiej. Czerwoni. Sumiński w środkowej strefie, nie najlepsze to podanie, zieloni przejmują, zobaczmy, groźnie wygląda ten rajd, ostatecznie uderzenie tuż obok bramki. Prawda, ten rajd mógł się podobać, ostatecznie piłka nie znalazła drogi do siatki, czerwoni w odpowiedzi. Trepka oddał piłkę na lewą stronę, tam filigranowy e, zawodnik drużyny czerwonej podaje piłkę do środka, no i mamy pierwszego gola. Hubert Michałowski zdobywa pierwszą bramkę. Podanie od Krystiana Ociepki, zawodnika mierzącego metr pięćdziesiąt siedem, ale ten gracz K P Piła, no jak widać, potrafi piłkę rzucić na nos partnerowi. No i ostatecznie Michałowski, zawodnik Akademii Piłkarskiej Rejsa, strzela gola. jeden zero czerwoni. No i naprawdę to podanie takie przeszywające linię obrony zielonych mogło naprawdę przykuć uwagę. Zresztą wykończenie tej akcji też. Oj, nie najlepiej teraz bramkarz drużyny zielonej, szansa dla czerwonych, przejęcie piłki, szesnasty metr. Uderzenie ostatecznie dość łatwe Huberta Michałowskiego, dość łatwe oczywiście patrząc z perspektywy bramkarza Kacpra Górczaka. Zieloni w środkowej strefie Dawid Dawidowicz, zawodnik Jaguara Gdańsk, troszeczkę tutaj się zakręcił przy tym rzucie e, sędziowskim, no i już czerwoni, szansa na drugiego gola, ależ tutaj źle wykalkulował te kroki. Zawodnik drużyny czerwonej po prostu skiksował. Znowu zieloni przy piłce wyprowadzają z własnej szesnastki piłkę.
Na dużym ryzyku to zawsze jest no, gdzieś tam okupione możliwością błędu, straty piłki. No i tak też się stało. Krystian Ociepko, o którym już mówiłem, dwa tysiące dziesiąty rocznik, umieszcza piłkę w siatce. Zobaczmy to jeszcze raz. Nieporozumienie, nie najlepsze to podanie po prostu w poprzek pola karnego. No tak jak mówiłem, strata na własnej połowie, a szczególnie w szesnastce, to jest woda na młyn, to jest duża szansa na zdobycie gola dla rywala. No i tak też się wydarzyło w tej sytuacji. dwa zero czerwoni. No, trzeba powiedzieć, że początek tego spotkania zdecydowanie pod dyktando zawodników w czerwonych strojach. Widać też, że po tych bramkach nieco się rozluźnili. No i szli po kolejne. Tym razem uderzenie sprzed pola karnego Kamila Sumińskiego, z zawodnika M U K S Kargowa, ale poradził sobie z tym bramkarz zielonych. Nikodem Dąbrowski, też zawodnik z Kargowej, wyprowadzenie, bardzo ładny, taki odważny rajd e, przez kilkadziesiąt metrów, zagranie do prawej strony, tutaj groźnie wygląda ta akcja, dogranie w pole karne, no i jak to nie wpadło? Jak to możliwe, że ta sytuacja nie zakończyła się golem? W zasadzie z dwóch, trzech metrów gracz drużyny zielonej nie potrafił umieścić piłki w siatce. Teraz ładnie zabrał się Hubert Michałowski w środkowej strefie, znowu obsłużył Sumińskiego, no i jak po sznurku ta piłka krąży w tym spotkaniu pomiędzy zawodnikami drużyny czerwonej bezradni zieloni. No bo tutaj znowu popisał się Hubert Michałowski, wyróżniający się absolutnie zawodnik z rocznika dwa tysiące dziewiątego. No i kolejne trafienie na Państwa ekranach. trzy zero. Czekaliśmy na jakieś pobudzenie w drużynie zielonej, które tutaj spowodowałoby być może gola najpierw honorowego, potem kontaktowego. No już nie takie powroty w meczach testów piłkarskich Football Trial widzieliśmy. Tutaj uderzenie z dość sporej odległości. Nie mogło ono zaskoczyć bramkarza drużyny czerwonej. Brakło naprawdę sporo. Teraz bardzo dobre przejęcie na połowie przeciwnika Max Nowak, zawodnik Wielkopolski Komorniki. No ale ten strzał też nieudany. Teraz ładnie zabrał się w środkowej strefie zespół czerwonych. Był tam przy piłce Nikolas Borowiec. Teraz uderzenie sprzed pola karnego. Świetna interwencja bramkarza drużyny zielonej Juliana Marcinka. Wyciągnął się jak długi. Sparował ten strzał. Mogło być zero do czterech. A zieloni coraz częściej łakomili się na odbieranie piłki wyżej. No i to powodowało, że pojawiały się szanse. Kamil Bąk oddał piłkę do partnera. Uderzenie wyplute przez bramkarza, jeszcze dobitka. No próbował Jakub Kostecki. Dobra próba, słyszymy z ławki. No tak czy inaczej gola nie było.
Dawid Dawidowicz w środkowej strefie, wziął znowu na siebie odpowiedzialność za piłkę. Dawidowicz! No i proszę, i mamy gola. jeden do trzech. Tak jak się często mówi, no trzeba próbować, trzeba dać szansę na pomyłkę bramkarzo- bramkarzowi. Tutaj też tak się stało. Dawid Dawidowicz przejął piłkę, przebiegł dosłownie czterdzieści metrów z piłką. No i proste podbicie. Strzał taki nieco świdrujący, bez rotacji, sprawił na tyle problemów Dajewskiemu, że piłka wpada do siatki. jeden trzy. No i mówiłem, że tutaj ten gol kontaktowy jest możliwy, jeżeli szybko zieloni strzelą honorową bramkę. No i tak też się dzieje. Tutaj taki, można powiedzieć, dodatkowy zastrzyk energii w drużynie zielonych się pojawił w związku z tym trafieniem. Starali się iść za ciosem gracze, którzy teraz przy piłce. Blisko było straty, ale ostatecznie zieloni wciąż w posiadaniu. Szykuje się chyba kolejny strzał z dystansu. Rozochocili się zieloni. Kamil Bąk. Gracz Warty Gorzów uderzył, ale mocno nad bramką. Dawidowicz. Ładna dwójkowa akcja, bardzo ładna klepka. Wyglądało to tak, jakby zawodnicy na co dzień ze sobą grali. Zobaczmy! Świetnie to zrobił Dawid Dawidowicz. Jaguar Gdańsk dwa tysiące ósmy rocznik z pewnością zapisał się w jakimś notesie, bo no raz po raz zaczął nękać defensywę czerwonych, ale to naprawdę przepiękna akcja. No proszę zobaczyć, jedna klepka, druga klepka. Brał w tej akcji udział między innymi Słota, a także Kostecki, no i ostatecznie taki strzał w ostatniej chwili, gdzie wyczekał i obrońców, i Juliana Marcinka, wepchnął po prostu piłkę do siatki. No i brawo dla zielonych, obudzili się, dwa do trzech, zrobiły nam się tutaj niezłe emocje w Poznaniu. Kolejna próba z dystansu, ale tym razem już nieudana. Znowu Dawidowicz do środka. Tutaj Nikodem Dąbrowski czeka na partnerów. E, Zaczęli też dostrzegać zawodnicy zielonych, że te schematy wychodzą. E, Znowu wejście w pole karne. Jakub Kostecki, gracz Wisły Płock. O, ciężko miał tutaj, aby strzelić celnie do siatki. No i dawno niewidziana sytuacja, więc czerwoni przy piłce w okolicach szesnastki. Tym, tym razem strata. No i wychodzi atak szybki kontra Kamil Bąk, zawodnik Warty Gorzów pędzi sam na sam. Bąk! Jeszcze po ręce i ta piłka ostatecznie wychodzi w pole. Wydawało się, że może też wturlikać się do siatki, ale nic z tych rzeczy. To była szansa na doprowadzenie do wyrównania, więc no, będę wracał do tego, co mówiłem. Football Trial, nigdy nic nie wiadomo, tutaj bardzo szybko można wrócić do spotkania.
Teraz uderzenie z, dy- z dystansu z okolic siedemnastego metra Mateusza Trepki, ale gracz Odry Opole odchylił się przy strzale i nic z tego nie wyszło. I znowu zieloni. siedemnasty metr. No, taki strzał gdzieś zblokowany o dziwnej rotacji. Musiał się wysilić Marcin Dajewski, aby to obronić. Jeszcze w drugie tempo ta akcja, zamieszanie potężne w szesnastce. Nic z tego nie wyszło. I znowu zieloni. Dąbrowski. Niedokładne podanie, przeczytane to można powiedzieć przez jednego z zawodników drużyny czerwonej. Teraz jest Szymon Kajzer do środka. Zablokowane. Natan Liskowski brał też udział w tym ataku. Zawodnicy, którzy w pierwszej tercji siedzieli na ławce rezerwowych. Antoni Kawka. Znowu przy piłce Szymon Kajzer. Kajzer, zawodnik Olimpiku Wrocław, pole karne. I Antoni Kawka, a więc zawodnik U K S U siedem Konin, metr sześćdziesiąt osiem, dwa tysiące dziesiąty rocznik, umieszcza piłkę w siatce. Zobaczmy jeszcze raz. To zaczął tą akcję. To on oddał piłkę do Szymona Kajzera, a ten odwdzięczył mu się podaniem zwrotnym, naciskany przez przeciwnika. To też warto podkreślić. Bardzo ładnym strzałem w dalszy róg umieszcza piłkę w siatce. No i e, zieloni znowu, ta ich pogoń, można powiedzieć, za remisem przerwana. Znowu trzeba odrabiać dwubramkową stratę. Zieloni. Znowu indywidualny rajd, no i proszę, trzy cztery, Jakub Kostecki, szybko odrobiona ta bramka, Wisła Płock, dwa tysiące ósmy rocznik Kostecki, metr osiemdziesiąt, też niezłe warunki fizyczne. Zdenerwował się, wziął sprawę w swoje ręce i bardzo ładnym, płaskim strzałem pokonuje bramkarza rywali. No tutaj można się nieco doczepić do agresji w odbiorze. Za łatwo to wszystko wyglądało, patrząc z perspektywy czerwonych w defensywie. Tutaj trzeba było jednak mocniej popracować, mocniej przeszkodzić rywalowi w tym biegu na bramkę. Stały fragment, Dawidowicz. No myślę, że M V P, jeśli chodzi o drużynę zieloną. Dwuosobowy mur dość skromny, Dawidowicz i tuż nad poprzeczką ta piłka. Strzał raczej w środek bramki, aniżeli do boku. No ale ta piłka tak dość nieprzyjemnie spadała. Mógł być zaskoczony golkiper drużyny czerwonej. Ostatecznie gola nie było. Wciąż trzy do czterech. Tymczasem zieloni kolejny indywidualny rajd, ale wykończenie było najsłabsze.
Spokojnie, mogli tutaj doprowadzić do wyrównania w tym meczu zawodnicy drużyny zielonej. Teraz czerwoni źle rozpoczynają od bramki. Spójrzmy, czy uda się oddać strzał. Kamil Bąk to nie miał tego dnia najlepiej ustawionego celownika, to też trzeba sobie jasno powiedzieć. Już ostatnie fragmenty tego spotkania. Zieloni nacierali, dobra interwencja, jeszcze poprawka! Nie udało się dobić tego strzału. Jeszcze ostatkiem sił, jeszcze dając, jak to się często mówi, z wątroby. Chcieli tutaj doprowadzić do wyrównania zieloni. Dawidowicz. Dawidowicz! Słupek! Słupek! Świetny strzał, który no jednak był niecelny, bo takim jest strzał w obramowanie, ale naprawdę duże brawa dla Dawidowicza. Świetne spotkanie w jego wykonaniu. Kaiser, znowu taka nieco powtórka tej akcji bramkowej sprzed chwili. Kaiser, wyczyszczona sytuacja, no i ostatecznie koniec tego spotkania. Strzelcy bramek na Państwa ekranach. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Czerwoni wygrywają cztery trzy. Maciej Szcześniewski, do usłyszenia.